Tylko mnie nie bij. No. Ja pierniczę. Ej, nie. Ej, ej, bo on mnie zabija. On mnie zabije. Ja pierniczę, to twój kolega to jest jakiś skamer.
Nie. Nie, co?
Albo dajesz mi tę elytrę, gówniarzu, śmierdzielu, walony pierdziolu jeden. Albo ciebie zgłaszam.
Na siebie to praca, nie dar. Oni mi piszą, że ja to mam fart. Przeżyłam tsunami i tu tyle fal. Nie mogłam więcej już dać. Siebie. Ja wiem najlepiej, na co mnie stać. Jak gwiazda na niebie. Świecę jestem jak drogowskaz. Kiedyś przebrana za Miley. Gram trasę i nic mnie nie martwi. Mam życie jak Barbie, miłość jak z bajki. Za plecami ludzi do walki.
No, dobrze, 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 dobrze. Dalej, dalej, dalej.
Już wystarczy.
Jeszcze, jeszcze!